I mała wskazóweczka o tym, jak zmaksymalizować działanie kreatyny, jak wspomóc utrzymywanie jej wysokiego poziomu w naszym, w naszym organizmie. Zatem jak to zrobić? Ano jest taki babciny, domowy sposób, o którym dowiecie się tylko ode mnie, tylko ode mnie, bo tylko ja to wiem i teraz będziecie wiedzieć to także i wy. Um, ale tak dojdziemy sobie do tego od początku, więc um, generalnie, um, jak wiemy, kreatyna zatrzymuje wodę w organizmie, tak? Zatrzymuje wodę w organizmie. Nie do końca to jest prawda, wiąże się, wiąże się z wodą, yy, owszem, ale do tego organizm potrzebuje mieć odpowiedni poziom nawodnienia, bo jeśli nie będzie odpowiedniego poziomu nawodnienia, no to ta kreatyna sobie będzie, yy, będzie sobie uciekała. Którą drogą? No to oczywiście wiemy, nasza kanalizacja yy, zawsze sprawna, nerki pracują, więc będziemy żarli tą kreatynę, a ona będzie odpływać. Wszystko w kanał. Eee, także więc, co wpływa na poziom naszego nawodnienia, na, na to, ile my wody zatrzymujemy w organizmie? Eee, co? Każdy ma to, każdy ma to w domu, każdy ma to w domu, także bardzo dobry suplement, jeśli macie, im więcej podejmujecie wysiłków, im cięższe one są, jest to jeden z, jeden z produktów, które, których najbardziej trzeba suplementować. Ja osobiście, mm, ja osobiście trenując teraz w Holandii na przykład, e, nawet oprócz dodawania tego normalnie do posiłków, używałem nawet cztery, mm, cztery łyżeczki takie od herbaty i to niezbyt płaskie dziennie, popijając wodą, dużą ilością wody. E, Cóż to takiego jest? Cóż to takiego jest? Sól, sól, najlepiej, e, najlepiej morska albo kamienna, e, nie ta, nie ta, nie ta, nie ta sztuczna. O, Hanna woła mamę do jedzenia. Yy, także najlepiej morska, kamienna, sól yy, i w zależności od yy, ilości wysiłku. Jeśli chodzicie często, to jest ten problem, tak wiemy, jak bierzemy kreatynę, to często do kibelka latamy się wysikać, właśnie dlatego, bo się wypłukuje, a podobno miała zatrzymywać wodę, nie? Yy, więc żeby nie chodzić często, no to właśnie dosalamy sobie nasze posiłki, dodajemy sól do wody, którą pijemy, można moim sposobem na łyżkę, a leniwy jestem, nie chce mi się, także ciach, prach, babkę w piach, jak to mówią. Więc, więc, więc dosalamy, dosalamy, wtedy kreatyna się Lepiej przyswaja, lepiej wchłania, nie wypłukujemy z organizmu, szybciej osiągniemy poziom wysycenia organizmu kreatyną, będą mniejsze straty kreatyny w organizmie, także będzie siła, masa, szybkość i co tam tylko chcecie. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.